Odmówiono mi możliwości oddania głosu w tegorocznych wyborach prezydenckich.
Powiedziałam, że spełniłam wszystkie formalne wymogi, żeby móc tego dnia zagłosować.
Karolina ma 20 lat i pochodzi z Wodzisławia Śląskiego. To miały być jej pierwsze w życiu wybory prezydenckie. Głosować miała poza miejscem stałego zamieszkania.
Masz to zaświadczenie. Rozumiem, że byłaś spokojna o to, że możesz zagłosować, przyszłaś tutaj.
Tak, absolutnie przekonana, że nic nie może pójść nie tak. Ostatecznie nie udało mi się oddać głosu. Od komisji usłyszałam, że niestety, ale moje zaświadczenie nie jest ważne.
Mi się zrobiło gorąco, świat się na moment zatrzymał i mówię, ale że jak?
Członek komisji zadał mi wtedy pytanie, czy już tego dnia głosowałam.
No i odpowiedź?
Zdziwiona odpowiedziałam, że nie. Od komisji usłyszałam, że ktoś z identycznym numerem zaświadczenia już dziś oddał głos. Powiedzieli, nie może pani zagłosować. I to było tyle. Nie otrzymałam pomocy, ani nawet nie wyczułam chęci pomocy z ich strony w tej sprawie.
Dochodzi do mnie, że doszło tu do bardzo poważnego, bardzo poważnego incydentu, że zostało pogwałcone jedno z moich najważniejszych praw.
Karolina jest stewardesą, spieszyła się do pracy, więc nie mogła dłużej tej sytuacji wyjaśniać w lokalu wyborczym. Nagrała filmik, w którym opowiedziała, co ją spotkało. Na TikToku zobaczyło go ponad 3,5 miliona osób.
Wróciłam prosto z pracy w ogromnych emocjach. Nagrałam filmik, który zdobył tyle wyświetleń. Nie ukrywam, przerażało mnie to poniekąd, ale czułam, że muszę.
Dlaczego?
Żeby zwiększać świadomość, szczególnie młodych osób. Nie można pozwalać na nierówne traktowanie czy łamanie czyichś praw. Postanowiłam, że nie mogę zostawić sprawy wyłącznie na TikToku. Zgłosiłam całe zajście na policję. Sprawą zajmie się również prokuratura, więc mam nadzieję, że odpowiednie organy zajmą się wyciągnięciem konsekwencji w całej tej sytuacji.
Ten pan powiedział, no to trudno, to pani nie zagłosuje. Trudno? Tyle jest wart mój głos? Trudno? Naprawdę?
Przepraszam i mam nadzieję, że taka sytuacja w drugiej turze się nie powtórzy.
A to już szef Krajowego Biura Wyborczego, do którego dotarła historia Karoliny.
Uważam, że osoba, która jest uprawniona do głosowania, powinna była oddać swój głos i bardzo żałuję, że taka sytuacja miała miejsce.
Okazuje się, że członkowie lokalnej komisji sprawdzali zaświadczenie Karoliny w systemie, który nie jest akredytowany przez Państwową Komisję Wyborczą. Skutki okazały się fatalne.
Ta sprawa jest wyjaśniona?
Tak, oczywiście. Wiemy też o pewnych zmianach w komisji. Mam taką nadzieję, że do takich sytuacji nie będzie dochodzić w drugiej turze.
2/3 Polaków interesuje się kampanią. Posty kandydatów na prezydenta i polityków w internecie mają gigantyczne zasięgi. Kilka, kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt milionów wyświetleń. Frekwencja w pierwszej turze wyborów prezydenckich wyniosła ponad 67%, ale młodych w tym roku do wyborów poszła rekordowa ilość.
Każdy z nas ma prawo do własnych, indywidualnych decyzji. Ja jednak zostałam wychowana w taki sposób i dorastałam w środowisku, gdzie wybory traktuje się bardzo poważnie, gdzie nauczono mnie, że jeżeli mam do czegoś prawo, to powinnam z niego korzystać.
Podczas ostatnich wyborów parlamentarnych pokazaliśmy wielką siłę, osiągnęliśmy rekordową frekwencję ponad 74%. I szczerze wierzę, że i tym razem przy najbliższych wyborach, wyborach prezydenckich, też damy radę. Oprócz takich pozytywnych komentarzy miałem też bardzo dużo hejtu, miałem dużo takiej niechęci, pojawiały się wręcz wyzwiska, co mnie mocno dziwi, bo już nie sądziłem, że w ogóle samo poruszanie tego tematu wyborów może tak na ludzi działać. Często spotykałem się z tym, że my, aktorzy, powinniśmy się zająć tylko aktorstwem i niczym poza tym.